Trafiłem jakiś czas temu na taką stronę climbfinder.com, będącą dość bogatą bazą polskich i europejskich podjazdów rowerowych. Jest tutaj podział na kraje i regiony, a same podjazdy opisane są całkiem dobrze wraz z mapkami, dokładnym profilem, a czasem też zdjęciami i recenzjami. Jak więc ktoś lubi takie wyzwania, to może tu znaleźć naprawdę sporo inspiracji. Ja swoją przygodę z ClimbFinderem zacząłem od przeglądania podjazdów, które już dobrze znam, czyli Przehyba, Kralowa Hora, Góra Żar, a także sporo z tych krakowskich, gdzie trenuję sobie mniej lub bardziej regularnie. Później zacząłem jednak eksplorować bazę, szukając jakichś ciekawych projektów na przyszłość albo mniej popularnych perełek ukrytych gdzieś w bliskiej okolicy. Wśród tych z rankingu punkty trudności sporo było mi już znane. Taka na przykład Przełęcz Karkonoska od dawna widnieje na liście moich rowerowych marzeń. No ale te punkty to taka w sumie wypadkowa długości i nastromienia, więc nierzadko się zdarza, że podjazd długi, ale łagodny zostanie sklasyfikowany wyżej niż krótszy, ale bardziej stromy, przez co w sumie trudniejszy. Prawdziwych hardkorów należy więc szukać w zakładce nachylenie. I to właśnie tu znajduje się Laskowa, widniejąca również w tytule tego filmu. Niby tylko kilometr, jednak prawie 19% średniego nachylenia i ponad 26% maksymalnego robią wrażenie. Nie znałem tego podjazdu wcześniej, ale spodobał mi się od razu. A co najlepsze, wcale nie jest on tak daleko od Krakowa. Spokojnie można wybrać się na rowerze, spróbować podjechać, a potem wrócić. No więc jedźmy. Z Krakowa do Laskowej mam jakieś 65-70 km. Teren mocno pofałdowany, więc pewnie bliżej 4 godzin jazdy w jedną stronę, ale jest weekend, sobota rano, więc mam dużo czasu. Byle tylko pogoda wytrzymała, bo prognozy na dzisiaj są takie średnie. Może popadać, mogą być nawet burze. Etap pierwszy to oczywiście wydostanie się z Krakowa na południowy wschód. Myślę, że pojadę przez Wieliczkę, Gdów i inne tamtejsze miejscowości. Raczej po takiej średniej wielkości drogach, no ale może być trochę ruchu. Jakoś bardzo dokładnie tego dojazdu to wam dzisiaj nie będę pokazywał. Nie o tym jest ten film. No ale oczywiście parę wtrąceń będzie. Już nawet tu w Krakowie mam jakieś podjazdy na rozgrzewkę. Zanim dotrę do Laskowej, to pewnie będę miał nabite już z dobre 700 metrów przewyższenia. Z Krakowa się już wydostałem. Jestem teraz w Wieliczce. Tu po prawej mam chyba najpopularniejszą atrakcję miasta, czyli kopalnię soli. Ten rejon się nie bez przyczyny nazywa Pogórze Wielickie. Podjazdów tu nie brakuje. Mam już drogę na Gdów, ale niestety to jest dość ruchliwa trasa. Tam na horyzoncie już niezłe góry widać. Być może to właśnie gdzieś w nich jest ten podjazd. Mam już Gdów. Teraz się będzie trzeba przebić przez miejscowość. Jest obwodnica, ale wybrałem opcję przez centrum, bo prawdopodobnie będzie tu spokojniej, no i też szybciej, bo jednak droga krótsza. Akurat przejazd przez tą miejscowość nie powinien jakoś długo zająć. Zaraz już pewnie będę opuszczał.
Swoją drogą tu mam most nad Rabą. O, może w końcu jest szansa na jakieś bardziej płaskie drogi. Do tej pory było praktycznie tylko pod górę i w dół. Jednak są dalej pagórki. Ale to dobrze, przynajmniej tam w Laskowej będę dobrze rozgrzany. Swoją drogą jestem już za Gdowem i tu mam około połowy dystansu do dzisiejszego celu. Fajne serpentyny, ale ja te podjazdy po drodze to robię tak spokojnie, na najniższym biegu. Zależy mi, żeby możliwie dużo sił zachować na główną atrakcję dzisiejszego dnia. Jestem już jakieś 10 km za Gdowem, wciąż na drodze wojewódzkiej. No ale tutaj ruch dużo mniejszy, jedzie się zdecydowanie przyjemniej. Oho, coraz większe liczby na znakach. 50 km za mną. Myślę, że w ciągu godziny powinienem dojechać do celu. Tutaj 13%, czyli dopiero połowa z tego, co będzie w Laskowej. Chyba tu jest to 13, ale w sumie nic szczególnie trudnego. No ładna wspinaczka była. Jeszcze parę minut temu jechałem tamtą drogą w dole. Tu się było warto wdrapać. Widoki zdecydowanie wynagradzają włożony wysiłek. Po wspinaczce jak zawsze zjazd, ale ten już nie taki stromy, tylko 9%. No dobra, może i nie stromy, ale za to z jakimi fajnymi widokami. A do samej Laskowej mam już tylko parę kilometrów. Laskowa w lewo. Zaraz tu skręcam. No i będę wjeżdżał do miejscowości. Kończę dojazd. Tu zaraz w lewo. No i zaczynamy wspinaczkę. Z tym, że chyba zrobię to dwukrotnie. Pierwszy podjazd będzie taki rozpoznawczy. Pokażę Wam przy okazji, co się tam znajduje. A drugi już będzie bardziej na sportowo. Oficjalnie podjazd startuje tutaj. No i już początek wygląda grubo. A wcale nie jest to najtrudniejszy fragment. Coś czuję, że przydadzą mi się dwie ręce. Więc zaraz pewnie sobie zamontuję kamerę na kierownicy. Mam tutaj taki wynalazek. Mocowanie do kamery na takiej plastikowej plakietce z wywierconymi dziurami i gumką elastyczną. Wiem, że można kupić normalny uchwyt za kilkadziesiąt złotych, ale jak to bywa na tym kanale, najpierw działamy z tym, co mamy, później wydajemy pieniądze. Tak to wygląda po zamocowaniu. Myślę, że będzie się trzymać. No to kontynuujemy i zaraz będzie walka na 26%. Dosłownie odrywa koła od nawierzchni. Tak to wyglądało. Niezły sprawdzian kondycji. I w sumie ciężko też panować nad rowerem, żeby nie stracił przyczepności. Dalej tak. W sumie to ciężko wystartować, jak się człowiek zatrzyma. Okej. Dobra, tu nie jest źle. To będzie można nawet odpocząć, ale wydaje mi się, że z przodu jeszcze będzie druga taka ścianka. To jest niby tylko kilometr, ale tu jest do zrobienia dobre 200 metrów przewyższenia. No i właśnie. Kolejny mocny odcinek się zaczyna. Przesunę się do przodu na siodełku. Wow! No to jest mocne. Spokojnie, piesek, nie atakuj mnie.
Nie gryź, nic ci nie zrobię. Dzień dobry. Dobra, to jest możliwe, ale jest mega trudne. Czegoś takiego jeszcze nie jechałem. To może być też problem, jak będzie trzeba auta puszczać. Można też w sumie stać. Powinno być trochę łatwiej. Jest taka ściana za mną. Zbocze wygląda tak. Po drugiej stronie tak. No naprawdę ciężko. A jeszcze chyba mocny kawałek został. Chyba jedyna nadzieja tu to jest jazda na stojąco. Zobaczcie, co jest za mną. To jest niesamowite, jak bardzo stroma jest ta ulica. Te odpoczynki, które robię, dużo mi teraz dają. Tak szczerze, to nie wiem, czy dam radę to wyjechać na jeden raz. Może być bardzo ciężko. Tu już chyba trasa łagodnieje. Podjadę jeszcze kawałek dalej, ale tu już na pewno finał trudności. No tu według mapy jeszcze kawałek. Może do tej szopki, może do zakrętu. Zaraz zobaczymy. Tu już w każdym razie mogę wypiąć kamerę z kierownicy, pokazać widoki po boku, bo są naprawdę niezłe. Aha, no tu jest przełamanie ulicy, zaraz będzie w dół, więc podjazd się kończy pewnie gdzieś w okolicy tego miejsca. Choć tak naprawdę to już tam wcześniej nie było nic trudnego. No dobra, wracam i zjeżdżam. To też będzie dobry test dla hamulców. Ja tu mam V-brake'i w tym rowerze, nie tarczówki, więc nie są jakoś szczególnie mocne, no ale muszą dać radę. No w ostateczności będę sprowadzał ten rower przez kilometr. Okej, to zobaczmy, jak będzie szło na dół. Na obu hamulcach oczywiście, coraz mocniej zaciskanych. Tak szczerze to nie daję sobie zbyt dużych szans na wyjechanie tego w ciągu. Pewnie będzie trzeba zrobić ze 2-3 przerwy. Dotknąłem przed chwilą obręcze, są już gorące, a też się boję puścić te hamulce, bo jak się tu rozpędzę za bardzo, no to już nie wyhamuję. Skończę tu w czyimś płocie albo na dole nad potokiem. Ręce bolą od zaciskania tych hamulców. Wydaje się, że kilometr to niedużo, ale naprawdę tu potrafi dać popalić. Zjazd skończony przy mostku. Teraz chwila przerwy i próbujemy na sportowo bez zatrzymania. A jakby ktoś pytał, na jakim napędzie wjeżdżam, no to od razu mówię, że nie wiem. Powiem tyle, że tu z tyłu jest 9 zębatek, z przodu są 3. To jest raczej taka szosowa kombinacja. Nie ma tutaj szczególnie dużej tej pierwszej zębatki, więc wcale nie jedzie się tak łatwo. No ale cóż, takie mam, to z takim działam. No dobra, to powalczmy. Kamerę włączam raz i nie wyłączam już do szczytu, ale pewnie i tak zmontuję tak, żeby nie było jakichś wielkich dużyzn. Tutaj na spokojnie.
Jak najwolniej, jak najspokojniej. O właśnie, tego się trochę bałem. Tu będzie mocno. Trzeba przycisnąć, bo inaczej oderwie od podłoża. Na tym odcinku jak najbardziej odpocząć. Kolejna ścianka. Robi się mega trudno. Chyba jest połowa. Mam naprawdę dość. Oderwało mnie. Dobra, startujemy, tylko żeby teraz właśnie wystartować dobrze. Okej. Nie. Okej. A tu już naprawdę niedaleko. Może 100 metrów mi brakło i bym wyjechał, to trudne. To już lepiej. Dobra, koniec. Oprócz tego, że to jest masakra kondycyjna, to jeszcze wymaga dość dobrego panowania nad rowerem, bo jak kogoś zarzuci, tak jak mnie tam, no to ma próbę spaloną. Nigdy do tej pory nie robiłem chyba niczego większego niż 20%, a tutaj to 20 parę trzymało przez naprawdę kilkaset metrów. Zjeżdżam od razu i wracam powoli do domu. Tak w sumie to ja bym mógł zmontować materiał w ten sposób, że to jedno zatrzymanie wycinam i wtedy na filmie pięknie wygląda, że podjechałem całość i jaki to ja nie jestem super sportowiec. No ale chyba nie o to chodzi, trzeba być uczciwym względem siebie, względem widzów, więc oczywiście pokażemy tak, jak było naprawdę. Chciałem zrobić całość, ale całość mnie pokonała. Widocznie takiej formy jeszcze nie mam, trzeba się rozwijać dalej. W sumie tam, gdzie popełniłem błąd i odpadłem, to wcale już nie było najbardziej stromo. Ta końcówka była łagodniejsza, no tyle, że chyba zmęczenie się skumulowało. Mógłbym co prawda spróbować jeszcze raz, Ale tak szczerze to nie wiem, czy to ma sens. Każda taka próba to jest ogromny wysiłek. Tam na górze podjazdu to już naprawdę wjeżdżam na tętnie maksymalnym, jak na finiszu biegu na 5 km czy teście Coopera. Więc chyba po prostu uznam, że trudno, tym razem nie wyszło. Może kiedyś tu wrócę mocniejszy. Dobra, zbieram się stąd. Mam nadzieję, że sił mi jeszcze wystarczy na ten ponad 4-godzinny powrót. Pojadę trochę inną drogą, żeby nie powtarzać trasy, ale tego już nagrywał nie będę. Pokazałem, co chciałem. Zobaczyliście najbardziej stromy polski podjazd. Zobaczyliście, jak mi na nim poszło, więc myślę, że w tym materiale to wszystko, co chciałem przedstawić. Dzięki za obejrzenie. Cześć!